Cześć serduszka moje kochane, mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku. Witam Was cieplutko na swoim kanale i dziękuję, że lajkujecie, komentujecie. Zawsze Was obserwuję, kto tam da mnie jakąś łapkę da. W sumie tego to nie wiem, ale wiem, jak ktoś napisze komentarz. <laughs> Także mnie to bardzo, kochani, cieszy. Dziękuję serdecznie. Słuchajcie, teraz sobie zrobimy takie czytanie, kto idzie w Waszą stronę. Może zerkniemy, ile ma lat, jak wygląda, po co idzie. Ok, zobaczymy, co nam karty pokażą, jakieś cechy charakteru, cokolwiek. Kto idzie w Twoją stronę, do Twojego życia. I czas. Wszystko to, co Ci się da wyciągnąć, co poczuję. Będę prosiła 5 kart. Dla jedyneczki. Jeszcze tu jedna nam się odwróciła. To jest też. I jeszcze jedna. Kładę karty przodem do Was. Do mnie będą tyłem, ponieważ ja siedzę dzisiaj po drugiej <laughs> stronie kamery. Także u mnie wszystko jest odwrotnie. Kochani, jeszcze jedna karta, kto do Was idzie. Dobrze. Jednak ta, która się odwróciła. Wiecie co, kochani, ja powiem tak, ta osoba na pewno jest po nieudanej już relacji i tu jest odejście z tej relacji. To nie bójcie się, to nie jest odejście od Was. Ta osoba zakończa jakiś związek teraz, dosłownie już teraz. Kochani, tutaj jest król kielichów, <laughs> czy odwrotnie, ciężko mi czytać. Król kielichów, kochani, to tak, to osoba, akurat w królu kielichów to jest osoba starsza. Nawet taka po 65 roku życia, 75, to myślę, że to nie dla większości widocznie tak bardzo dojrzała, ze starym duchem. I tak, kochani, to jest mężczyzna na pewno bardzo wrażliwy, ma brązowe oczy, szare może mieć oczy i też może mieć zielone, a włosy ma brązowe lub rude. Ten mężczyzna może być też łysiejący lub siwowaty, to ten pan idzie w waszą stronę. Może po prostu jakaś osoba się w was zadłużyła, kochani, lub ta osoba będzie w jakiś sposób wam pomagać, także niekoniecznie to musi być kandydat na męża, ale może być to jakiś przyjaciel, kochani. Jakiś przyjaciel lub z rodziny, ktoś, kto w jakiś sposób będzie chciał was wesprzeć na duchu, bo może to odejście to jest wasze z jakiejś relacji, z pracy, skądś, tam gdzie wkładaliście bardzo dużo serca, dużo zaangażowania, jak najbardziej to może, kochani, być praca, także jeżeli wy tutaj odchodzicie z jakiegokolwiek miejsca, zdarzenia, to ta osoba się pojawi w waszym życiu, ona bardzo wam pomoże, także tutaj między wami fajna relacja się nawiąże. Może to być ojciec, dlaczego nie wujek, ktokolwiek może być. Kochani, tutaj dzięki tej osobie, po co ona się pojawia, żeby wam pokazać właściwą drogę. Ona będzie was naprowadzać na właściwy tor, po to, żebyście odnieśli sukces. I ten sukces, pamiętajcie, że on będzie w jakimś stopniu, może nie przypisany dla niej, ale ona będzie miała swój udział. Nie zapomnijcie potem dla tej osoby podziękować. Tak, że prawie dla wszystkich czuję, że to będzie mężczyzna, starszy mężczyzna, tak jak mówiłam, jakie włosy ma. I kiedy ten mężczyzna się pojawi w waszym życiu, to tak, miesiąc właśnie, 2 miesiące, 7 tygodni, 6 dni. To jest kilka opcji, także możecie za 6 dni tę osobę nawet spotkać lub do niej w jakiś sposób pójść po poradę i ta osoba Wam będzie pomocna, lub to będzie dla różnych ludzi, na przykład dla Kasi będzie za tydzień, dla Zosi będzie za 7 tygodni, także tutaj widzicie 4 różne daty są, także pewnie to albo będziecie tak często się kontaktować z tą osobą, będziecie prosili o pomoc, albo po prostu te daty są dla różnych ludzi, także jedna osoba pojawi się w jej życiu, ta osoba za miesiąc, u drugiej za 2 miesiące, u innej za 7 tygodni i za 6 dni. I kochani, ten właśnie ten starszy mężczyzna, o, tak jak mówiłam, bardzo wrażliwy, bardzo delikatny, może mieć rude, brązowe włosy, tak? I oczy właśnie brązowe, szare, zielone. I kochani, ten mężczyzna będzie Wam pomocny po to, żebyście w końcu się zdecydowali, czy to w miłości będziecie się zastanawiali, kogo wybrać, czy po prostu jakaś droga zawodowa, czy co ogólnie w życiu robić. Ten mężczyzna dla Was pomoże. I kochani, przyjdziemy do dwójeczki. I tak na marginesie to ta osoba jest bardzo mądra. Tutaj karta, widzicie, karta pustelnika, także dużo myśli, dużo czyta, może mieszkać sama ogólnie. To takie cechy charakteru jej. Taki typowy starszy pan, który ma mądrość życiową i zawsze możemy od niego skoczyć po poradę i on dobrze nam doradzi w sferach życiowych. Dwójeczka. Zobaczymy dla dwójeczki, kto idzie, kto nadchodzi wielkimi krokami. Dla tych wszystkich, którzy wybrali opcję numer 2, to do waszego życia idzie, aby wam może pomóc. Po co ta osoba idzie? Po co ta osoba w życiu się waszym pojawi w najbliższym czasie, aby co zrobić? To będzie dla opcji numer 2. Kim będzie ta osoba? Jeszcze 4 karty. Kim będzie ta osoba, która pojawi się w waszym życiu? Dla dwójeczki. Kim będzie ta osoba, która się pojawi w waszym życiu? Tu będą młodsze osoby, kochani, tu będą młodsze. Niech ja te osoby przykręcam do góry nogami. Ta osoba to będzie wasz przyjaciel z młodości. Singiel. Singiel, kochani, lub w tym momencie singiel. I tak, to tu będą trzy osoby. Ja to <laughs> patrz, spojrzę do góry nogami, jak to wygląda. Paź buław, paź pentakli i rycerz mieczy. To tak, najpierw zajmiemy się wiekami, tak? Paź buław, kochani, to jest młoda osoba, bardzo młoda. To ta przeważnie osoba poniżej 15 roku życia.
Tutaj paź pentakli to jest, kochani, paź pentakli, dobrze mówię, paź denarów, tak? To jest osoba między 15 a 25 rokiem życia, to jest taka troszeczkę, jak widzicie, wyżej, tak? I tutaj jest między 35 a 45 rokiem życia, to jest trzecia osoba. Także nastolatek, bardziej może nawet dziecko, taki młodzieniec i tu już osoba dorosła. Tu trzech mężczyzn, może być jedna kobieta, nawet dwie kobiety ewentualnie, ale to na pewno jest mężczyzna. Ten taki między 35 a 45 roku życia to na pewno jest mężczyzna. Ta osoba jest z waszej przyszłości, ona przyjdzie do waszego życia, żeby wam pomóc, ponieważ wy nad czymś tutaj ubolewacie. Czy jakaś strata, czy po prostu nie potraficie podjąć jakiejkolwiek decyzji, tkwicie w takim zawieszeniu, nie wiecie co robić, nawet wzięliście sobie jakikolwiek urlop od wszystkich decyzji, odłożyliście emocje na bok, wszystko, może jesteście troszeczkę poturbowani ostatnio lub zranieni przez walentynki, cokolwiek, także serce tu porzucone. Ta osoba się pojawi, żeby po prostu was podnieść na duchu. To jest ktoś z waszej przyszłości, ktoś, kto dla was dobrze życzy, zawsze dobrze życzy. Ta osoba po to idzie. Jeżeli macie dziecko, to może po prostu z waszym dzieckiem będzie jakiś bliższy kontakt. Może gdzieś pójdziecie sobie na kolację, czy gdzieś porozmawiacie z własnym synem, czy z córką, bo tu dość młoda osoba. Chyba że jesteście nauczycielką i jakiś uczeń do was podejdzie, ale to raczej niezdrowe. A tutaj są dwie dorosłe osoby. I tak, kiedy wy możecie tę osobę poznać, to kiedy spotkacie, kiedy ona przyjdzie, wy już ją znacie oczywiście, to tutaj w jednym wypadku jest czas nieokreślony, a w drugiej sytuacji to jest 6 tygodni, to tak mniej więcej półtora miesiąca. To będzie wtedy, kiedy będziecie mogli na tę osobę liczyć. Ta osoba może nawet przyjechać z waszego miasta, tam gdzie razem chodziliście do szkoły, gdziekolwiek, mniej więcej za półtora miesiąca ona wejdzie w wasze życie. Teraz może gdzieś jest tam, a niekoniecznie z nią macie kontakt. Ona wam pomoże w tym trudnej chwili. Będziecie mogli na nią liczyć, może nawet wy o ją poprosicie o pomoc. Już dużo razem przeszliście. Jak widzicie tutaj ten chłopczyk z tym szczeniaczkiem przeszli tą drogę, żeby tutaj być dorosły pan i piesek. Także tutaj, kochani, wy już macie pewną drogę razem. To nie jest nikt nowy do waszego życia. Ktoś przyjdzie, żeby was postawić na nogi, żeby podjąć razem z wami waszą decyzję, kochani. Przyjaciel, przyjaciel, kochani, tutaj do was idzie. Niedługo. I tutaj do trójeczki. I tak, kochani, do trójki. Zobaczmy, co. Trójka. Trójeczka. Kto idzie do waszego życia? Kto idzie, kochani, do waszego życia i po co ta osoba idzie? Dla wszystkich, którzy wybrali trójeczkę. W jakim celu ta osoba idzie? Po co? Kto idzie do waszego życia? Kto idzie do waszego życia? Po co?
Kto idzie do Waszego życia? Chciała, żeby karty wypadły. 5 kart, bardzo bym prosiła. Kto idzie do Waszego życia? Kto idzie? Ta osoba z pewnością do Was napisze. Ona się odezwie do Was przez jakiś komunikator. Zresztą powiem kiedy, co i jak. Kto idzie do Waszego życia i po co ta osoba będzie w Waszym życiu. Jeszcze dwie karty. Jeszcze jedną kartę. Kto idzie do Waszego życia i po co ta osoba idzie? W jakim celu? I tu nawet dwie chciały. Tak jak czułam właśnie, tu będzie dla tych czytanie, kochani, którzy mają sytuację już teraz niejasną, jeśli chodzi o albo o Waszą sytuację trójkątową, albo macie jakąś osobę, w której Wy jesteście zadłużeni i ta osoba jest w związku i Wy macie dylemat w związku z tym. I także ta osoba, która do Was przyjdzie do Waszego życia, pomoże Wam rozwiązać ten problem po prostu. Tu jest, kochani, dla niektórych może być nawet pokierunkuje tak, żeby złożyć o jakiś pozew rozwodowy czy o coś, także tutaj ja bym powiedziała, że raczej przyjaciel, może ktoś z rodziny, czekajcie, zaraz zobaczymy, ile tu jest osób. Także tutaj rycerz, najpierw zaczniemy od tej karty. Kto dla Was idzie? Powiem Ci tak, jeżeli tu jest rycerz pentakli, to osoba na pewno mocna pozycję ma społeczną, brązowe lub czarne włosy i oczy też ma piwne albo czarne. Tutaj w tej karcie mocna pozycja społeczna, tak jak właśnie do Was mówię. I taki między 35 a 45 rokiem życia ten mężczyzna. Następna karta, która mówi, kto może do Waszego życia iść jeszcze, to będzie król, król pentakli też. I tu jest właśnie, to jest starszy w ogóle pan, po 75 roku życia. Nie patrzcie, że ja tak machnęłam, ale to jest poważny, zrównoważony, siwy, lub właśnie szpakowaty, zielone lub piwne oczy. To może po prostu jakiś też przyjaciel tam. Następny mężczyzna też starszy, to jest król właśnie buław. To jest właśnie taka osoba 65, 75 rok życia. No i król buław, kochani, to też starszy, ale to jest bardziej dynamiczny niż ten. Ten bardziej taki przyziemne sprawy kocha, a ten jest bardziej taki dynamiczny. Też może mieć właśnie ciemne włosy, ale już albo już siwiejące, takie szpakowate i też piwne oczy, szare, czarne. I kochani, tutaj te osoby po prostu Was darzą uczuciem. Kochają jako rodzinę albo bardzo lubią jako przyjaciela, ponieważ one przyjdą Wam pomóc w tej sytuacji, w której Wy się znajdujecie teraz, żeby Wam pomóc wyjść z tej sytuacji, takiej, można powiedzieć w cudzysłowie, trójkątowej, albo Wy jesteście w kimś zadłużeni, albo po prostu Albo wy macie partnera i tu czujecie, że ktoś jest jeszcze gdzieś tam w życiu i nie możecie o kimś zapomnieć. Taka sytuacja niejednoznaczna i wy tutaj w jakiś sposób ta osoba ta do was napisze, ten rycerz pentakli, co mówiłam, to on do was napisze, ten taki bardzo twardo stąpający po ziemi, tak? Właśnie i ma mocną pozycję społeczną, także jak najbardziej może pracować w jakichś finansach gdzieś, jakąś firmę swoją czy coś, on do Was napisze, się odezwie, pomoże dla Was, jak najbardziej może nawet w jakiejś sądzie, czy jako radca prawny, co związane z kasą, tak samo ten. Tutaj będziecie, może niektóre osoby będą się kontaktowały, jeśli chodzi właśnie o jakąś poradę prawną, czy coś. Może nawet dla niektórych być jakieś rozstanie, ale tu już by chodziło o jakiś pozew rozwodowy. Także tutaj ktoś z tych mężczyzn, dla niektórych mogą być wszyscy, a dla niektórych po prostu jedna albo dwie. No w zależności, zobaczymy jak to będzie, dacie mi znać. Bynajmniej tu do Was przyjdą, żeby Wam pomóc po prostu, z serca, żeby z serca Wam pomóc, te osoby przyjdą. Także kochani, tutaj oni, mężczyźni, znowu mężczyźni, poprowadzą Was w dobre, żeby właśnie uzdrowić wasze życie, żeby poszło na wyższy poziom, żeby wyjść z tego mroku, z czegokolwiek Wy jesteście, z jakiejś stagnacji. Otworzę Wam oczy. Może wśród nich być osoba, która będzie w jakiś sposób, ja bym mówiła na tę osobę. Tutaj ta osoba może być jak najbardziej jakaś nowa, która wprowadzi w Wasze życie zamęt, ale też jest dojrzały, tak? Już może nie upierajmy się co do tego wieku, ale też jest, kochani, dojrzały i on po prostu, jeżeli macie taką sytuację niestabilną, chwiejną, to tutaj tych dwóch panów, tak? Wprowadzi w wasze życie taki ład, że poczujecie się po prostu, że twardo stąpacie po ziemi i z nim będziecie chciały założyć coś pewnego. To nie będzie takie ulotne, wiecie, takie jak paś jakichś kielichów, że tylko marzy i obiecuje. Kochani, a czas ten powiedziała tak, 3 tygodnie, 3 tygodnie, miesiąc, 3 tygodnie, miesiąc, mniej więcej miesiąc. Tu u Was będzie taka sytuacja podbramkowa, że wtedy będziecie potrzebowali jakiejś rady, porady lub po prostu ktoś niespodziewanie Wam zaoferuje swoją pomoc. Kochani, to ja Wam życzę, patrzę, że tutaj przychodzą ludzie, którzy chcą Wam właśnie w tym miesiącu, luty, marzec mniej więcej, może troszeczkę nawet niektórzy później, pomóc pewne rzeczy rozwiązać z Waszego życia. Tutaj karta sprawiedliwości, bo sprawiedliwość zawsze musi być górą. Zakochaj się w sobie najpierw, w życiu się zakochaj, a potem w kim tylko chcesz. <laughs> Także buziaczki, skarbeczki wy moje, trzymajcie się kochani, da Wam grać filmik, pa!